Czym dokładnie jest łaska? Może zaskoczyć Cię to, że Jezus nigdy nie użył tego słowa. Co więcej, Biblia nie daje nam żadnej definicji łaski zawartej w jednym spójnym zdaniu. Ale tak samo jak nauki Jezusa i życie Jezusa bezpośrednio wskazywały na łaskę, tak samo każda strona Pisma Świętego wypełniona jest przesłaniem o niej. Czym więc jest? Zapraszam do lektury książki Przebudzenie Łaski od wiary w łaskę do życia nią na co dzień. Wydana za pośrednictwem AETOS Media, dostępna jest w Twojej ulubionej księgarni chrześcijańskiej. Możesz ją także zamówić poprzez naszą stronę i f l polska kropka p l. W naszej aplikacji mobilnej I F L Polska udostępniliśmy również audycje oraz studium biblijne poświęcone serii Przebudzenie Łaski. Zapraszam.